Siema, siema, yo, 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 gościu. Taka epicka nuta leci. Po, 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 po. Pies napierdział, ale jebie. Resume.
That'll do.
Serduszka za donatora.
Tifa. Okej.
Buzz off. Gotta be careful.
Spell.
Come on.
Ability. Smackdown, kurwa.
All right. Gotcha.
Don't say I didn't warn you.
That'll do.
Ability.
O kurwa, ty. No jest focus shot? Ej, a gdzie jest ten taki podwójny? Dobra, smackdown, dawaj na ogon. Ability, triple slash. Gdzie on jest? Tutaj.
Get ready. Going all out. Let's dance, asshole!
O cię chuj, ale go pociął, ty.
That'll do.
Tifa spell. Piraga na Azerbejdżana. On mi wyrąbał, ty. Kurde, nawet Summona nie zdążyłem wezwać. Ho, ho, ho! Ale kozak! I drink for that. Ale nuta kozak, nie? Ty, normalnie chyba w filmie użyję. <laughs> Do któregoś filmu trzeba będzie taką nutę dać, co wy na to? Po, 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 po. Do Love Island? Taka nuta? W Love Island? No nie wiem, nie wiem. Iter. Na Tifę. W pierwszej walce, kurwa, Pietrek z Love Island. No, że tak powiem, on wszędzie pełno go teraz jest. Wiesz, lansuje się. Tak, od tej scenerii.
Ale ty, no ale dobrze, dobrze, no jest teraz jakby branie na niego, że tak powiem, to i go biorą, tak?
You okay? Where's Corneo?
Sorry, bastard got away.
It's fine. I'll track him down eventually. Not like I have anything better to do.
You know, I wouldn't be so sure about that.
Huh?
She could still be out there.
Nie, nie żyje.
Can never be sure how much someone means to you till they're gone.
Oj, tam pierdolisz beret.
Don't give up on her yet.
<laughs> Gościu, daruj sobie. Znajdź sobie inną dziurę, nie ta to inna.
Was it a message? What was she trying to tell me?
Już ci mówię, co ci mówiła, że wyrabiasz sobie w sobie właśnie syndrom Oneitis, gościu. Takim podejściem.
We'll meet again.
On ją gloryfikuje, stawia na piedestale ją, widzisz?
It's a symbol of reunion.
Ech.
Then I guess I've got no choice but to find her first.
Spaślański to na przepychanie rury swojej tylnej.
Thanks.
Hold up. I think you might be forgetting something.
By charytatywnie dawał.
I haven't. Found it. Let's get out of here. And then I'll give you what you need.
No ale Korneliusz uciekł. Pa, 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 pa. The door has been unlocked. Aha, bo to taki skrót. Hey, what? Ha, a tu gdzie te drzwi prowadzą? Aha, tu do walki. Sprawdźmy, czy nie ma gdzieś tu jakiegoś skarbu. W końcu pełno gówna tu było, więc może są jakieś nieprzetkane otwory. Takie tylne dziury czy coś. Jest, wyłaź. Ctrl Shift N? Ale co Ctrl Shift N? Że nowa karta, czy o co chodzi?
Co to są obrzydliwe żarty? Obrzydliwe żarty to są wszystkie żarty, które nie spodobają się Zakolańskiemu i jego widowni. To są obrzydliwe żarty. Te, co się podobają, to jest okej. To tak jak z czekoladą. Jeśli ci smakuje, na przykład Milka ci smakuje, to tam nie ma ludzkiej krwi, ale jeśli jakaś ci nie smakuje, to tam jest ludzka krew.
Ah, taste that sweet Midgar smog.
Na tej zasadzie.
This way!
Ta sama zasada, no.
Grappling guns.
Most extreme ever!
You can practically fly with the souped-up motors on these babies.
Kiedykolwiek. Najbardziej ekstremalne. Kiedykolwiek. Nie ma nic bardziej ekstremalnego, gościu.
Sector 7 is on the other side of that wall. The guns will get you over and past it, along with any number of other obstacles.
O, sektor 7.
But they're one-way tickets. So once you start up, there's no coming back.
Aha. No okej.
You should probably get your affairs in order, just in case.
No właśnie. No właśnie, trzeba questy pokończyć najpierw.
Thank you.
Tifa, paka dupencja fajna.
Didn't tell you before, but we're looking for someone too.
That right.
Ale chujowy naszyjnik.
Hope you find
You too.
Z takim workiem, co nie mógł sobie normalnej torby załatwić, tylko takim workiem na śmieci?
Let's go.
No, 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 don't go. No, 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 me stay, no, no, no. No co jest? Yes, return.
No, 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 me stay. No, no, no. You go, me stay. No, no, no.
Oh, what brings you here?
Gifts from an angel.
They're to be used to help the people of Sector 7 rebuild.
The Angel of the Slums? You didn't meet her, did you?
Nope.
Tell me, what was she like?
Old.
Never met her. Just her go-between.
A shame. Oh, bless her sweet soul. I don't know what to say. I'll make sure the funds are put to good use. Here, why don't you take this? Something tells me you can use it more than me.
Ooh, art swordplay obtained.
There. Not too shabby now, is it?
Okej, zobaczmy, jakie questy mam zrobione.
19 do zrobienia jest. Wszystkie poza 19. Quest 19, więc na pomoc przyjdzie YouTube. 19. Side quest 19. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Okej, i teraz tak.
Now that that's been taken care of, things are looking a lot better around here.
Trzeba bodajże tutaj. Tędy będzie chyba najszybciej. Pa, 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 pam, pam, pam.
I saw it with my own eyes. A public security team walked right into Corneo's mansion.
A, tutaj.
It's been hours now.
No i mamy.
Don't you think you've done enough? Believe me, I have enough.
No. Not yet.
1.
Andy.
2. Ale kolana pod kula. 3. 4. Dobra, dawaj, 5.
Well, well. What do we have here? I can see you're someone who likes to train, to be the very best.
Me?
Pokémon Trainer.
Your physique, slender yet toned, and that perfectly balanced symmetry. I can tell from a glance that you learn from the best there is.
A, perfect balance. No, no właśnie.
But your muscles look tight, which can only mean one thing. You're conflicted.
You're tight.
Tifa? Excuse me. You're Tifa, right? While you're here, want to give Andy a run for his money? Work up a sweat, release some endorphins. It's the answer to everything, I promise.
A.
I'm in, if you are.
I'm in. <laughs> Znam kogoś, kto też by chciał być in. Z tym, że bardziej od tylnej części.
All right then. The winner will be the one who does the most pull-ups.
Oh my god, pull-ups.
Let's not disappoint each other.
No okej, dobra. Oh my god. Naciskamy przyciski. Perform more pull-ups than your opponent in the Follow the off-screen guide to press the corresponding button in the right movement. Trójkąt x kwadrat, trójkąt x kwadrat, kółko kwadrat. Okej, resume.
You've got this, come on! Not bad at all. You can do better than that.
What?
Your form's looking good. I knew you could do it. That's how it's done.
Wygrałem? Wygrałem!
Your form's looking good. Not bad at all. You've got this, come on! I knew you could do it! Now don't forget to breathe.
Kurwa, nie ten przycisk. <sighs>
That's how it's done.
Kurwa, nie te przyciski naciskam.
Huh. You truly are perfection, my dear.
That's the way to do it.
Tylko 10 podciągnięć, nawet ja tyle dam radę.
It seems you've bested me, Tifa.
I can't believe I won.
Tifa.
Your fiery passion pushed me to my limits and helped me overcome my lingering stress and fatigue.
<laughs> Jego limit 6! Kurwa mać!
I'll be taking the stage tonight in the best condition of my life.
<laughs> Best condition!
No, thank you for the same.
<laughs> 6 podciągnięć!
To commemorate the evening, I would be honored if you joined me on stage for a performance someday.
Best condition, kurwa! <laughs> Okej. Best! Gościu. Mamy to.
There's always time for training.
6. Best condition ever, gościu. 6. Okej. Ole, kurwa, wielki gość. Jaki wysoki. Ile ma metrów? Ile ja mam metrów? Żeby mieć jakieś odzwierciedlenie.
Hey, you think it's got something to do with a plate glass?
Wiem. Wiem jak to sprawić. Tylko jak da radę tu wejść na ten? Dobra, wlazłem. Kurwa, on jest do ramienia. Sprawdźcie, ile Cloud ma wzrostu.
Cloud. 1,73 m, kurwa, jaki karzeł! <laughs> Więc ten chłop ma no 10 cm, 20 cm, koło metra, 1,85 m mi się wydaje. Może metr 85, 1,87 m. Cloud ma 1,73 m, jaki karzeł, kurwa. Ty, to Tifa ma metr... Ej, Tifa, kurwa, na ziemię. Na ziemię, dziewczyno! Nie wywyższaj. Złaź tu! Kurwa mać, no, dobra. Tifa ma 1,69 m. Jakoś.
See all those Shinra troopers? Hey, you think it's got something to do with the plate?
The Coliseum is open for business and I heard Don Corneo is missing.
Tędy da radę?
You're kidding me.
No. Zakolak karzeł, kurwa, ty. <laughs> Ten to kurwa knypek zasrany, to już w ogóle, ty. Wstyd być takim karłem jak Zakolański. Wstyd. No chyba, że jesteś samicą, no to wtedy prawidłnie. Ale jeśli jesteś facetem, jesteś wzrostu Zakolaka, to <laughs> gościu, ty zmień płeć. No, minimum 1,80 m. Poniżej nie, nawet się nie pokazuj gościu na oczy. Dobra, idziemy tędy. Chyba wszystkie misje zrobiłem poboczne z tego sektora. I chyba można iść dalej. A ja nie wiem, o co ci chodzi, jakieś Ctrl Shift N. Mi to nic nie mówi, ja tak nie używam czegoś takiego skrótu, nie kojarzę, co to robi. Mam wrażenie, że nowe Ctrl Shift N, to nie wiem, nową kartę otwiera?
Nie no, ty wiesz. Każdy twój donate 10 zł plus daje ci plus 1 wzrostu. Plus 1 do wzrostu, gościu, więc... Kurde, znowu nie tędy wylazł. Czy tędy? Zaraz, to tędy miałem iść i tam. A, okej. To tutaj. No, okej, dobra. A, incognito, że to karta jest, okej. To ja nie wiem, bo ja nie używam kart incognito, ja mam dwie przeglądarki. Dobra, questy wszystkie poboczne zrobione.
Ready to do this? Once we start up that wall, we won't be coming back here anytime soon.
Yup. Yep. Yep, buddy. Lightweight. Zaczyna się? To ty, no to...
So, when this is over, you gonna go on being a merc?
No to kto? No to kurwa, to kto?
That's the plan.
Do którego pokoju mam włazić?
Reckon it suits you.
Gdzie ty oglądasz, gościu?
Yeah, it does.
Odpalaj się. Zaraz dołączam.
Used to think you were a little shit with a big attitude and a bigger inferiority complex.
Odpalaj share screen.
Quite possibly the worst person I have ever met. But that was before I figured you out. All this, it ain't you.
No.
Deep down, you're a pretty nice guy.
No ja zaraz tam dołączę.
Didn't see it when we were kids, but...
Don't know about any of that. But kindness is no use on the battlefield. If anything, it's a liability.
Hey, no one's asking you to treat Shinra with kid gloves.
<sighs> Aerith's up there waiting for us.
Kurde, jak Predator. A ten jaki kulomiot.
And we better get a move on, huh?
Ready?
Ready, steady, go. Ja podejrzewam, że pierwsza walka na YouTube jest. Jako darmowa. Trofeum ja, gościu! Nice. No i dobra. Można tu zapis poczynić za moment będzie. Sektor 7. No dobra, gruzowiska.
Two goals. Goal one, kick some Shinra ass and save the planet. Goal two, save the girl while kicking more Shinra ass and get out.
Save the planet. Ale patrz, jaka fajna, zgrabniutka ta kurde ta FIFA.
Copy.
Gościu.